Cześć wszystkim! Od razu chciałam na wstępie filmu przeprosić za te hałasy, ponieważ niestety, ale remontują obok naszego salonu i głównie chociażby dlatego długo nie mogłam nagrywać, ale jak i przez dosyć spore problemy zdrowotne, które no niestety nie dały mi normalnie funkcjonować, ale mam nadzieję, że Wam to wynagrodzę. Tak więc dzisiaj chciałam Wam zaprezentować zdobienie, w którym się po prostu zakochałam, jak we wszystkich w sumie, które zawsze nagrywam, ale chciałam Wam się, z Wami się w sumie podzielić nim, ponieważ myślałam, że jest trudniejsze, a okazało się naprawdę bardzo proste. Nie wiem, czy dobrze widać na filmie. Jest to taki ala kwiatek, takie naklejki można zamówić. Widziałam na AliExpress. Jest on taki transparentny. O, teraz powinno być widać. Jak to wykonać i czego do tego użyć? Tak więc chciałam nagrać ogólnie co innego. Miały być inki arty ze Słowianki, coś takiego. Oczywiście wylane, tak, ja wiem. Ale stwierdziłam, że w sumie tym bardziej Wam to trochę wynagrodzę, tak więc zapraszam do zdobienia. Będzie potrzebne. Mam tutaj takie farbki, to są farbki akrylowe bodajże. Tak, to są farbki akrylowe, które zakupiłam na AliExpress. Był komplet bodajże, nie wiem, dwunastu farbek, coś takiego. I naprawdę nie były bardzo drogie, więc nie wiedziałam w sumie, dawno je zamówiłam, ale nie wiedziałam, do czego je użyć, a zorientowałam się, że faktycznie mogę użyć je do tego zdobienia. Będzie nam potrzebny kolor czarny, tu mam z Venalisy, jest tu numerek dziewięćset jedenaście, całkiem fajne krycie. Tu mam taką pseudo szklaneczkę z wodą i jeszcze mam top ze Słowianki. Jest to top no vipe. Dobra, oczywiście polerka jeszcze będzie potrzebna i pędzelek. Oczywiście jeszcze będzie potrzebne, tak, to przepraszam za mój nieogar, ale ja jestem po prostu niedospana, mam przeprowadzkę w tej chwili i trochę za dużo się dzieje u mnie, więc nakładamy, nałożyłam na początku biały, jako że miało być po in-, pod inne zdobienie, ale nałożymy teraz kolor właśnie czarny. Jedna warstwa w zupełności wystarczy, chcę Wam tylko pokazać, o co chodzi w tym zdobieniu. Pamiętajcie, żeby warstwy, jeżeli robicie na naturalnych paznokciach, nie były zbyt grube, ponieważ lakier się pomarszczy, a jeżeli jest mocno napigmentowany, to po prostu może się nie utwardzić i schodzić płatkami. Wkładamy do lampy. Ja mam Semilac dwadzieścia cztery na czterdzieści osiem, lampę ledową na trzydzieści sekund. W lampach U V będzie to bodajże dwie trzy minuty.
Nałożę sobie w tym czasie naszą farbkę. Wybrałam kolor biały, ponieważ ma największy kontrast z kolorem czarnym. Będzie najfajniej widoczna, ale możecie naprawdę dowolnie, dowolnie mieszać kolory. Nakładam na tą śliską stronę od szablonu, od właśnie tych szablonów do przedłużania paznokci, ponieważ wtedy nie będzie mi się wsiąkać do środka farbka. Dobra, biorę wacik i przemywam nasz czarny kolor cleanerem z dyspersji. Tak, czy teraz mi nie spadnie? On spadnie, dobra. Potrzebujemy go teraz zmatowić. Czekam, aż przeschnie jeszcze chwilkę. Mam tutaj bloczek dwieście czterdzieści ze Słowianki. Nie musicie matowić całego paznokcia, tylko miejsce, w którym będzie zdobienie. Ponieważ właśnie chodzi nam o to, żeby to zdobienie się nie rozlewało. Jeżeli jest na dyspersji bądź na śliskiej warstwie, właśnie takiej nabłyszczonej już warstwie lakieru, niestety, ale zdobienie będzie się rozlewało, a zależy nam, żeby było tylko w tym miejscu, w którym my je namalujemy. Przemywamy z pyłu, dokładnie, żeby nic tam nam się nie osadziło. Spróbuję to przykleić. Ja dzisiaj po prostu powiem Wam, ostatnimi czasy, jak nie nagrywałam, mam takiego pecha, jeszcze dzisiaj głos tracę i to jest istna tragedia, po prostu istna tragedia. Wszystko co złe, nie martwcie się, bo wszystko co złe nie przyjdzie do Was, tylko do mnie. Normalka. Dobra, trzyma się. I mam tutaj zmatowiony nasz paznokieć. Teraz biorę pędzelek. Pamiętajcie, że tu mamy białą farbkę. Biorę pędzelek i nakładam trochę białej, białej, jejku, przepraszam, trochę wody do naszego białego koloru, żeby go rozcieńczyć. Nie za dużo tego białego koloru. Chodzi o to, żeby ta woda była taka półtransparentna, ale jednak w kolorze mlecznym. Mam nadzieję, że na filmie będzie to dobrze widać. Nałożę jeszcze troszkę sobie wody i jeszcze trochę białego koloru. Nie może być za bardzo transparentne, ponieważ niestety, ale nasze zdobienie nie wyjdzie tak, jakbyśmy chciały, chcieli. W sumie to metodą prób i błędów. Dzisiaj dopiero pierwszy raz to zrobiłam dosłownie przed chwilą, więc też tak za bardzo nie wiedziałam, jakie są proporcje dokładne tego. Dobra, przemyję sobie tutaj. I tak, bierzemy nasz tips. Maczamy pędzelek w farbce. Właśnie, jeszcze najważniejszego nie powiedziałam. Potrzebujemy suchy wacik. Będzie on nam potrzebny, już zaraz Wam powiem do czego. Maczamy w farbce i malujemy... O nie, odkleja się. Malujemy płatki. Coś takiego.
Teraz wycieramy. Wiecie co, tak będzie szybciej. Teraz wycieramy nasz pędzelek, żeby był suchy i ściągamy nadmiar, nadmiar właśnie tej białej farbki. Jak tam gdzieś coś tam więcej zostanie, to się nie martwcie. Coś takiego. Mhm. I teraz nie na tym samym płatku, tylko obok, żeby się jeszcze nie stykały, ponieważ musi on dobrze wyschnąć. Malujemy następny płatek. Oczywiście kształt jest dowolny, naprawdę dowolny, to jest taka dowolność. Możecie wszystko malować. Wysuszamy pędzelek i ściągamy po chwili nadmiar naszej farbki wymieszanej z wodą. Mamy już coś takiego, dwa płatki. Dobra, teraz namaluję z drugiej strony, trochę ciężko. Jeszcze mi się ręce zaczynają trząść, widzicie? Już się zaczynam stresować. I malujemy następny płatek. Wycieramy o suchy wacik pędzelek, ściągamy nadmiar. Mówię, nie musicie wszystkiego ściągnąć, tym się nie martwcie. Jest coś takiego. I teraz, skoro mamy te dwa płatki już takie w miarę wyschnięte, pomiędzy nimi robimy następny płatek. Może być tych płatków o wiele więcej, mogą być dookoła, nie ma problemu. Mówię, to jest już po prostu wasza inwencja twórcza, więc kto jak lubi, nie ma problemu. O, tak, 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 tak. Oczywiście, jak zawsze mi to krzywo wyjdzie, przepraszam. Dobra, i mamy namalowany płatek. I ściągamy nadmiar. Zaraz Wam pokażę z bliska, co się nam tu dzieje. Płatki spod spodu prześwitują. Jak wyschnie, będzie to efekt trzy D. Teraz po drugiej stronie płatki mamy wyschnięte. I malujemy następny tutaj. O właśnie. Ten mi nie wyschnął i widzicie, co się dzieje. Wysechł, wyschnął. Wiem, że zaraz mnie poprawicie w komentarzach, ale to bardzo dobrze, bo czasami, czasami ze stresu nie wiem, co ja mówię. Więc nie szkodzi. Doceniam to. Zrobię sobie jeszcze jeden płatek po drugiej stronie. Jeżeli uważacie, że płatki są za mocno napigmentowane, za dużo jest tego białego koloru, nie ma tych y, obramówek takich białych, czy jest za mało koloru, one są zbyt transparentne, mieszajcie dowolnie, ile chcecie, jak chcecie. Teraz namalujemy sobie takie paseczki jakby od każdego płatka idące, tak mniej więcej od każdego, wiadomo, to nie musi być idealnie. Mhm. Dobra, jakoś to postaram się chwycić. I jeden pasek, który idzie w dół.
Tak jakby naszą łodygę. Możecie zrobić do tego listki. Nie musicie robić listków. Można szaleć, a szaleć, powiem Wam. Zrobię sobie jeszcze parę kropeczek tutaj. Dobra, już Wam pokazuję, co my tu mamy. Mamy coś takiego. Jeszcze szału nie ma, ale zaraz zobaczycie, jaki będzie kontrast, jak pomalujemy naszym topem bezbarwnym. Poczekamy jeszcze chwilkę, niech to dobrze przeschnie. Pamiętajcie, że to jest bardzo ważne. Musi dobrze przeschnąć, z tego względu, że jak pomalujecie topem na taki nie do końca wyschnięty właśnie wzór, niestety, ale on nam się rozmarza, a jak widzicie, dziesięć minut już działamy z tym i no to nie jest jakieś takie bardzo szybkie zdobienie, ale uwierzcie, klientki, czy nawet wy, jak będziecie w domu sobie robić, bo dużo osób, które mnie ogląda, robi w domu paznokcie, to powiem Wam, jak zrobicie sobie coś takiego na paznokcie, to wszyscy będą w tym zakochani, naprawdę zrobicie taką furorę. Od razu przepraszam za moje paznokcie, ale to było robione na szybko, tylko po to, żeby sprawdzić, czy pyłek się trzyma. Jest to Baby Boomer na bazie natural, bazie mineralnej, naturalnej z Indigo. Baby Boomer zrobiony, zrobiony Sugar Effect z Indigo i na to położony po prostu top bezbarwny. Oczywiście na tej ze Słowianki się niestety nie trzyma, więc to jest top no wipe z firmy Semilac. I na to jest położony, wtarty dokładnie, bardzo dokładnie, potem rękawiczką wtarty jeszcze, pyłek Glamour z Indigo również. Dobra, teraz możemy nakładać już nasz bezbarwny top. Postaram się to zamocować, ale to tak nie idzie. Okej, dobra, nie zmyłam, jest w porządku. Niestety zgubiłam gdzieś te klejące właśnie te plastelinki i nie mogę tego znaleźć. Dobra, pokrywamy teraz całość to. Wow! Powiem Wam, zakochacie się w tym. To dopiero jak się topem pokryje, dopiero wtedy widać ten efekt. Nie wiem, czy będzie tu dokładnie widać, bo może się światło trochę odbijać. No nie, tym nic nie zdziałam. Ale pod koniec filmu, to jako że mam w sumie nowy telefon, jeszcze nie wiem, jak to działa, mam z zupełnie innej firmy. W tamtym moim Samsungowym miałam taki program specjalny na telefonie, bo nic nie przerabiam po, po prostu przez laptopa, przez komputer, ponieważ no nie zawsze mam na to czas, tak? A w telefonie mogę wszystko zrobić za jednym razem.
Tak więc muszę niestety, jakbyście mieli, miały jakiś pomysł właśnie, jakie są dobre programy do przerabiania właśnie, żeby wstawić pod sam koniec filmu, ewentualnie go obkręcić, bo nagrywam, nagrywam go poziomo, a potrzebuję go pionowo, żeby go wstawić. Więc jakbyście mieli właśnie jakiś pomysł na telefony Sony, co bym mogła ściągnąć, będę bardzo wdzięczna, naprawdę bardzo wdzięczna. Dobra. Ojejku. Wszystko mi z rąk wypada. I mamy gotowy wzorek. Ja wstanę, zobaczę, czy to w ogóle widać na filmie. Widać. Zobaczcie, jakie to jest cudowne. Jest naprawdę taki efekt trzy D. Niby nagrywam ich w cztery K, zobaczymy w rzeczywistości. No może dam mniej pigmien-, pig-, pigmentu, pigmentu. Jak widzicie, tutaj jest więcej tego pigmentu. Przepraszam za mały paznokieć, ale odchodzi mi od żelu. Mój naturalny. Coś takiego. Jest naprawdę prze, przecudowne. Linki wszystkie będą w opisie filmu. Wszystkie oczywiście zdjęcia tutaj porobię Wam zdjęcia właśnie tego zdobienia. I będzie oczywiście również pod koniec filmu, jak zawsze standardowo. A więc słuchajcie, jeżeli byście chcieli, chciały, żebym na następnym filmie, który będzie tak za dwa tygodnie, obiecuję, daję słowo, chociaż mam wyprowadzkę za dwa tygodnie, ale postaram się to dla Was ogarnąć, więc mam nadzieję, że mi zaufacie. Przepraszam, że tak to wszystko, ale już nie przyciągam. Jeżeli byście chcieli, chciały zobaczyć, jak się wykonuje między innymi takie zdobienia, coś takiego, wiem, że to wygląda jak planktony, ale planktony zawsze na propsie. Ewentualnie coś takiego, albo marmurek, którego jeszcze tutaj nie wykonałam, bo mówię, dopiero przyszłam do pracy i nie miałam w sumie kiedy to wykonać za bardzo. I to jest wykonane właśnie firmą Słowianka. Są to Ink Collection, są Inki Arty. To dajcie znać. Pokażę Wam co, jak, z czym się je, jakich produktów użyć dokładnie, czym to zmywać, czy to można cleanerem, czy można acetonem, czy są do tego specjalne produkty. Jeżeli Wam się spodoba coś takiego, oczywiście z-, na wzorniku zrobię jeszcze więcej wzorów. Między innymi właśnie marmurki, niestety mam tylko kolor w tej chwili fioletowy, ale mieni on się również w kolory, y, różu i taki w sumie trochę pomarańczowo róż. Więc mam nadzieję, że będziecie na tak, bo bardzo chciałabym nakręcić dla Was ten filmik. Chyba panowie robotnicy słuchają właśnie, bo mam okno otwarte i chyba słuchają, <laughs> jak nagrywam filmik, bo jakoś zacichli strasznie i tak jakoś ciemno się zrobili, jakby kratkę przysłaniali. Ale nieważne, pozdrawiam panów robotników. Więc do zobaczenia na następnym filmie, który obiecuję będzie za dwa tygodnie. Nie wiem o której godzinie, czy to będzie sobota, czy będzie niedziela, czy to będzie jednak poniedziałek, ponieważ w sobotę mam, jak już mówiłam, wyprowadzkę. Trzymajcie za mnie kciuki, wyprowadzam się w końcu na swoje, wszystko moje będzie.
I mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Tak więc do zobaczenia w następnym filmie. Piszcie w komentarzach, bardzo to doceniam. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał, łapkę w dół, jeżeli Wam się nie podobał. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie wszystko i będzie super i zostawicie jednak tą łapkę w górę, tak wysoko, wysoko. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. Niedługo będą konkursy, jest Was coraz więcej, bardzo to doceniam, bardzo mnie wspieracie i naprawdę motywujecie do działania, do robienia tego, co kocham i jeszcze bardziej to kocham dzięki Wam. Dziękuję za wszystko, po prostu za to, że jesteście. Nic więcej, nic dodać, nic ująć, po prostu jesteście wspaniali. Zostawcie dzwoneczek, żeby wyświetlało Wam się gdzieś tam na dole, powinien być dzwoneczek gdzieś tu czy tu, nie wiem dokładnie, gdzie tam będzie dzwoneczek, ale zostawcie dzwoneczek, jeżeli chcecie, żeby na bieżąco wyświetlały Wam się powiadomienia odnośnie nowych filmów dodawanych na kanale. Tak więc trzymajcie się, nie przedłużam, bo jak zawsze snęcę pod sam koniec filmu, nie wiem dlaczego, ale po prostu włącza mi się gadanie. Trzymajcie się, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Wymyślcie hashtag, na Instagramie piszcie, wstawię Instagrama w opisie i róbcie zdobienia. Trzymam za Was kciuki, trzymajcie się, pa!